Ile wydałem w ciągu dnia jako bezrobotny dwudziestosześciolatek? Dzień jak zawsze zacząłem od cateringu. I słuchajcie, ja mam taki specjalny sekretny catering, ja nie mogę zdradzać jego nazwy. Oni się ogólnie nie reklamują, kto wie, ten wie, a cena to jest w granicach dwieście pięćdziesiąt złotych za dzień. Potem wypiłem kawkę i uwaga, kupiłem takie fajne coś z Action za cztery złote. No wiecie, ja lubię oszczędzać. Kawkę ogólnie mam w ogóle z takiego fajnego miejsca. Ona kosztuje coś w granicach sześćdziesiąt pięć złotych za chyba dziesięć kapsułek. Potem już miałem załamanie nerwowe i zacząłem się golić, tańczyć i śpiewać i grać. Ale w tym tygodniu pani od sprzątania nie przyszła, więc musiałem chatę posprzątać sam. Ale słuchajcie, na szczęście Cleangang przysłał mi produkty. Serio, jak mam być szczery i nienawidzę sprzątać, to te produkty naprawdę zmieniły moje życie. To tak pachnie wszystko i jest naprawdę niedrogie. A dodatkowo, słuchajcie, macie zniżkę minus dwadzieścia procent, jak piszecie kod Paweł dwadzieścia. Ja już nagrałem o tym story time, skąd mam te okulary, ale słuchajcie, marka Fendal wysłała mi okulary. Ja wam szybko je pokażę, bo dla mnie to jest wow. One wyglądają tak i ja, kochani, jak już manifestuję, to manifestuję Fashion Week w nich i chciałem wam tylko je pokazać. Jaram się, jakbym normalnie dostał jakieś cukierki za darmo. Ja wyglądam jak debil, to mi nie piszcie. Ja kocham takie prezenty. That's all. Lecimy dalej z tym dniem. Dobra. Dobra, powiedziałem, że ubieram te okulary i słuchajcie, no czas wydać jakieś pieniądze, więc idę na miasto. Mikołaj skończył pracę, więc wreszcie mamy czas wolny. No bo wiecie, chłopak ciężko pracuje, a ja wspierać psychicznie go jakoś muszę. I słuchajcie, idziemy do takiego specjalnego, fajnego miejsca, bo tylko tam mają taką specjalną, ceremonialną maczę, którą lubię. I słuchajcie, oni używają takiej prastarej metody sprzed kilkudziesięciu lat. Że wiecie, normalnie się używa hasenu, a tutaj robią to rękami. Za maczę plus bułeczkę zapłaciliśmy dwieście dwadzieścia złotych od osoby, ale serio jest przepyszna i co najmniej jakieś trzy razy w tygodniu muszę ją wypić. A potem co? Poszliśmy na malutki spacerek, pozwiedzaliśmy jeszcze Poznań i z pięknym, wielkim uśmiechem wróciliśmy do domu. Nie no dobra, dłużej już nie mogę, żartowałem przecież. Jezus, jak ja jestem głupi. Nie no, jak coś to zmyśliłem wszystko. No ale chyba się raczej domyślacie. Wszystko oprócz kodu oczywiście, bo kod jak najbardziej działa. Musicie mi wybaczyć. Dobra, trzymajcie się, pa.
Jak coś, to okularki też dostałem, mega dziękuję, Fendal.